Halo? No. O, witam dwóch widzów, widzę. Chce ktoś zagrać Zmianki?
No widzowie. Na razie widocznie tylko jedna osoba jest na live, a topka złazi jak za darmo.
Witam znowu dwie osoby. Jak coś to gramy w zmianki, zapraszam do topki. O, witam trzy osoby, widzę. Topka się akurat skończyła, więc już dodaję czas. I zapraszam na zmianki.
Daj tipli od trzech złotych. Nie, mordeczko, bo mi się to nie opłaca, ale jeśli ktoś, ale jeśli ty załóżmy kogoś, jeśli ktoś cię podbije, ty wyślesz, ktoś cię podbije, ty go podbijesz, to już mogę podwyższyć wam topkę nawet do pięćdziesięciu tysięcy. Jest git. I przypominam, że na, dwu- na dziesięć lajków będzie losowanko. No, witam znowu trzy osoby. A, nie można, to chłopie, jeszcze nikt się nie wbił, dobra, to nie robię, no. To już nie ma topki widzowie, jak tak, no. Już nie ma topki, jak tak. No. A czemu Krokol nie można? Tu nie ma już topy, no. Siema, siema, to jednak nie ma topy, widzowie. Ty, czemu nie ma? Weź mi napisz. I zapraszam na zmianeczki, jak coś. Czemu nie ma top? No to Raxen tak powiedział, no. On sam robi przecież topki. Czyli co, czyli Raxen może robić topki, sypki, a inni nie mogą przez to, że on tak powiedział? To Raxen powinien nie móc. Ludzie mogą sobie wybrać albo na legal po prostu do topki się wbić dla youtubera, albo na nie, albo sobie kupić na shopie i bana dostać. Oczywiście ja nie zachęcam do kupywania na shopie, bo no to jest nielegalne. Więc lepiej już do to topek dawać. A sam Raxen może robić, tak? Trzeba mieć pozwolenie nie od kosiary, ale już mordo i tak już topkę skończyłam, a nikt się nie wkleił. No dobra, no to piszę do kosiary. No jakie pytanie, mordo?
Ty, no to zaraz już na pomoc do kosiary po live i tyle. Twórcy mogą, no tak, czyli Raxon będzie sobie topy robił za to, że tak powiedział. Nie, bez sensu. A kiedy on to powiedział, weź, powiedz. Nie, mordo, ja nie pożyczam. Możesz zagrać z- w zmianki, jak chcesz ze mną. Twórcy mogą... Ej, weź Krokol, napisz do mnie. Napisz, kiedy on to powiedział. Hmm. Ej, Krokol, ty się wyzerowałeś? Masz cztery minut? Nie, to nie twój nick. O, to jest twój. Chyba, nie wiem. Tylko i ty można niby. Ta. A zwykli, a youtuberzy mogą. A weź mi napisz, e, od kiedy? A youtuberzy normalnie mogą, a normalne, że i ty czy nie? Weź mi napisz. Aha, no. A, a weź, ki- to Raxen w, wprowadził później niż wczoraj? Weź mi powiedz, powiedz. Czy to dzisiaj wprowadziło, liczy kiedy? Dobra, no to i tak mam jakoś wydawać w witach, więc jak coś to zapraszam, w witach będę wam wydawał, no. Wczoraj. Aha, no dobra, bo wczoraj na przykład, nie wiem, taki Redro nagrywał, co nie, jakoś nic jeszcze nie było. Nie wiem, ty. To i ty mogę grać, no.
Ej, full, bez sensu to jest. Strasznie bez sensu. To ludzie po prostu na inne serwery będą przechodzić, na rapy. Na przykład. A co gdybym niby... A co jakbym zrobił topkę, co nie, i ktoś by się wkleił? To bym bana dostał? Jakby nie wkleił się nikt, ale... Nie wiem. A, dobrze, przynajmniej nikt się nie wkleił, no. Ale no to nie, no to ja dzisiaj po prostu idę na tiketa, co nie? I, i mówię, że tam, że do kosiary i tyle. I jutro mam pozwolenie, co nie? Jakby... Wyżej niż sto subów i można robić. O, i witam sześć osób widzowie na kanale. Zapraszam, jak coś gramy w zmianki o itemy. Mogę wam dawać w itemach jak coś. Ej, a widzowie też muszą dawać itemy? Czy nie? No robię content Zana, przecież nagrywam filmiki, co nie? Gdy zarobię trochę hajsu, będę się tepał czy coś, ale na razie przynajmniej milion trzeba zrobić. To i tu będę grał, o Boże. To zapraszam widzowie. Na live no to, to trudno, to nie, no to jakoś to zrobię. Ty dalej, mordo, pytaj się. A losowanie dalej przynajmniej można robić, bo zapraszam wszystkich do łap, żeby łapkę zostawili. A mogę zrobić tak, że top jeden Sigma? Albo na przykład coś takiego? Lub że zero po prostu? No co? Ej.
Siema, mordo. Chcesz na moją farmę? Nie, mordo, ja nie chcę. Prokol, może robi top jeden Sigma, załóżmy? Weź mi na... powiedz. Tak? No dobra, no to widzę, wydajemy top jeden Sigma jak coś. Nie to. Czyli ja już to zmieniam. C G M K. No. No i macie, widzowie, C G M K na top jeden. Mam nadzieję, że ktoś przynajmniej się wklei. Ktoś będzie z C G M-ką mega. Jeszcze czas tylko muszę znaleźć. Kurde, gdzie ja go odłożyłam? Mm. O. To macie, widzowie, może na to ktoś się wklei. Jak coś, to dzisiaj jeszcze wstawiam nowy film na kanał. Więc serdecznie zapraszam.